No, dawno nie było żadnego eksperymentu, no dzisiaj sobie poeksperymentujemy. Mam, dobiłem sobie kawałek noża, mam dużo płytek podporowych. To są płytki podkładane pod płytki właściwe, to się dlatego nazywa płytka podporowa. Ona jest twarda. Aluminium, jak widzicie, już pięknie toczy, ale jeszcze przetoczę i później zobaczymy, jak na stali. Tylko na stali będę toczył na wolniejszych obrotach. Zaraz zobaczymy. No szkoda aluminium dalej, także pięknie toczy. Zobaczcie. Dobra, teraz bierzemy się za stal. Przewajchujemy zaraz tam trochę obrotami. Obroty wolniejsze. O, teraz zobaczymy, żeby nie uderzyć w ten. O, trochę cofnę. Dobra. Najpierw ustawić, a później toczyć. Nieodwrotnie. No i dobra, teraz zaczynamy. Nie toczyłem stali, także zobaczę. To jest czterdziestka piątka. Jak się sprawdzi, będę miał kilka noży. Zrobiłem sobie, zaraz pokażę wam, jak zrobiłem tą kostkę pod ten nóż.
Troszeczkę gorsza powierzchnia, to jest ta druga średnica, ale jak na toczenie to jest bardzo dobrze. Jak na toczenie bardzo dobrze. To jest troszeczkę lepsza średnica, bo to jest normalną płytką, a tu jest tą właśnie tą płytką podporową. Także nawet jak do aluminium, do tworzyw się wykorzysta. A właśnie, teraz zobaczymy, jeszcze mam tu kawałek jakiegoś tworzywa. Teraz spróbujemy. Nie mam ostatnio krótkich tworzyw, bo bardzo, bardzo wykorzystałem. Także no, ale zobaczymy, jak będzie się toczyć tworzywo. No, zobaczcie, powierzchnia nie wychodzi. Powierzchnia nie wychodzi za ciekawie, ale zobaczymy, czy my coś na to poradzimy. Taka wychodzi taka matowa powierzchnia. No dobra, spróbujemy jeszcze raz. No płytką do stali dużo lepiej, ale no nie można wszystkim wszystkiego zrobić. O. To jest płytka do stali, także na, na tworzywie sztucznym bardzo ładnie to wychodzi. No i tyle by było. Płytka podporowa toczy. A teraz pokażę, jak ona wygląda. Dobra, wyjmujemy nóż. Muszę ją wymontować.
Mhm. Tu się wiórków już nasypało. Na śrubę Torxa M, M cztery T piętnaście. Hmm. Śruba to wygląda pod, o tak, że taki, taki sześciokątny kluczyk. I tutaj ma faskę, kąt sześćdziesiąt stopni. No a płytka też się wygląda pod kątem jest. O. Ona tu jest takie sfazowanie. Jakby ją zaszlifował, przypuszczam, że jak ją bym zaszlifował e, po swojemu, promyki porobił, no to ona by i tworzywo ładnie toczyła. O, to tak wygląda. Ona ma tu w środku faskę, dość gruba. Zaraz powiem wam, ile ma grubości, pewnie około pięciu milimetrów. No cztery, osiem, no cztery siedemdziesiąt pięć tak dokładnie. cztery siedemdziesiąt pięć. Yy, tutaj ma boki czternaście, yy, czternaście trzydzieści pięć. czternaście trzydzieści pięć. Zobaczymy, czy ten drugi też. No i dobra. To także mam. A kwadrat to jest kwadrat dwunastka, także zwykły. Tu jest otwór odpowiednio, tylko odsunięty od tego, żeby się płytka nie luzowała. Ona jest zaciskana później tu na tym stożku. No i się trzyma. O. No i cały nożyk na półkę i przyda się. Także dziękuję, pozdrawiam.